Siemano, dziś będzie o temacie, co zrobić, gdy brakuje pieniędzy na trenera personalnego czy na prowadzenie online i jak sobie z tym poradzić, kiedy po prostu no nie możecie sobie pozwolić na taki luksus, jak właśnie prowadzenie, jak wykupienie profesjonalnej opieki dietetycznej czy treningowej, a chcielibyście robić coś w sposób bardziej zaawansowany, czy też na bombie i po prostu chcecie robić to bezpiecznie, a nie macie wystarczającej wiedzy. Słuchajcie, wiedza tak naprawdę można powiedzieć, że leży też dość sporo za darmo. Tylko wielu ludzi ma problem, po prostu nie wie, gdzie po nią sięgać. I no to jest to. Powiem Wam, gdzie właśnie można, z jakich źródeł można skorzystać za darmo. Po pierwsze i najbardziej logiczne to jest popytać innych trenerów. Na żywo, czy to przez internet. Mamy Instagram, mamy Facebook, tak? I nie wstydźcie się, serio, to są mili ludzie. Nawet ja czasami, jak czegoś nie wiem, to pytam się naprawdę takich bardzo sławnych czy zaawansowanych osób, nieraz nawet z kartami pro, i odpisują mi. Nie mówię, że tam zdadzą mi jakąś rozprawkę, czy nagrywają mi wiadomość na 10 minut, ale wiecie, jak zadam krótkie pytanie, bo jakaś kwestia mnie mocno interesuje i nie wiem, czasami nawet taka prywatna dotycząca ich jakichś tam rzeczy, to nie powiem, że wszyscy, ale myślę, że większość coś tam odpisze, miło i z sensem. I tutaj właśnie zaznaczam, bo jeżeli chcecie na przykład plan treningowy, to nikt wam planu treningowego za darmo nie ułoży. No wiadomo, że nie, tak? Ale jeśli sami sobie ułożycie plan i chcecie, żeby wam ktoś go sprawdził, rzucił okiem, jakieś powiedział uwagi, to napiszcie do 10 kumatych osób według was kumatych, na jak wybrać kumatego, to było w innym filmie. 10 osób na Instagramie i gwarantuję wam, że powiedzmy, ok, połowa wam nie odpisze, ale z 5 osób wam coś odpisze, może ze dwie lakonicznie, a ze 3 odpiszą coś tak już dłużej. Ja na przykład odpisuję, jeżeli ktoś naprawdę widzę, że się stara, to odpisuję mu nawet dość sporo. Jeżeli na przykład 3 osoby na 10 odpiszą wam to samo, no to już macie jakiś taki pogląd, że no może na przykład, jeżeli 3 osoby wam napiszą, że tak, trening jest spoko, no to już wiecie, że trening jest ok. A jeżeli 3 osoby wam napiszą to samo, że a, przeładowane coś tam, zmień to i to, no to macie już jakiś feedback, że faktycznie warto to zmienić. Możecie tak samo pisać na Facebooku do trenerów, tak? I tutaj ja dość mocno zachęcam, nie piszcie do gwiazd, nie piszcie do najsławniejszych. Jeżeli ktoś ma follow na Insta 100 tysięcy, to on będzie miał w dupie kolejnego Franka, który mu będzie zawracał gitarę. Tak? Tak, logika. Napiszcie do takich, co to nie są aż takimi gwiazdami, nie piszcie do fit gwiazd, których każdy zna, tylko do takich, wiecie, bardziej lokalnych.
I takie osoby też przeważnie są bardziej miłe, no bo mają też więcej czasu i mogą Wam coś takiego pomóc. To jest pierwsze, no po prostu najważniejsze, sami sobie coś ułóżcie, nie wymagajcie, żeby druga osoba od Was wymagała pracy. Nie wymagajcie, żeby ktoś za Was zrobił pracę za darmo, no bo wiadomo, że trener bierze już za to pieniądze, ale jeżeli ułożycie sobie plan czy dietę i rzucicie komuś na Insta, na FB czy na maila, jak poda do oceny, to przeważnie gdzieś już macie jakiś fajny feedback. Druga sprawa, no to możecie też korzystać z tych sławnych forów dyskusyjnych, wiadomo o jakich mowa, trzyliterowych, w sumie w Polsce są takie dwa popularne. Czemu by nie? Niektórzy powiedzą, że nie, nie, to bla, bla, nie ma. Słuchajcie, no na przykład ja znam dział ladies, kobiet na SFD, no to tam naprawdę dziewczyny sobie fajnie i z sensem pomagają. Więc jeżeli któraś z kobiet ma jakieś pytanie, jak trenować, jak jeść, to można tam założyć temat, można podpytać i na pewno odpowiedzi będą takie normalne, a nie jakieś takie głupie. Czy na drugim forum to samo. U mężczyzn to samo też można podpytać. Jeżeli też 10 osób napisze nam to samo, no to też macie już jakiś feedback. Kolejna sprawa to są właśnie QA. I to wiele znam osób, czy to samych dietetyków, co robią dietetyczne Q&A, Q&A answers, czy treningowe u zawodników, u trenerów, u jakichś takich osób. I też można tam im pojedyncze pytania zadawać. Tak, nie musicie od razu uderzać do kogoś, kto prowadzi tam zawodników rangi pro, ale też takie QA robią też zwykli trenerzy. Ja też czasami robię, a jeżeli nie robi, to nawet możecie mu zaproponować. Napiszcie na przykład do kogoś na Insta, hej stary, zrób Q&A, bo mam pytanie. I myślę, że taka osoba bardzo chętnie zrobi, ponieważ dla takiego trenera to też jest jakieś miłe i doceniające, że ktoś chce jego wiedzy. Także atakujcie tych różnych chłopaków i dziewczyny, którzy prowadzą swoje Instagramy i tam możecie im właśnie prosić jakąś tam poradę. Unikałabym tak zwanych kolegów z siłowni. Z doświadczenia widzę, że jeżeli tak zwany dobry kolega z siłowni jest tylko Frankiem, co to trenuje, a nie startuje w zawodach, nie jest trenerem, to te koledzy z siłowni to jest taka przeważnie słabej jakości wiedza, albo po prostu gówniana, albo wciskanie zwykłe towaru i nawalanie byleby więcej, byleby więcej. I ja takich osób po prostu bardzo unikam. Chociaż oczywiście wiadomo, że na siłowniach to znajdą się te mądre osoby też trenują na siłowniach, więc można ich tam do nich uderzać. I weryfikujcie, nigdy nie słuchajcie się jednej osoby, to znaczy jak macie trenera, to się go słuchajcie, ale jeżeli nie macie, bo was po prostu nie stać, to Posłuchajcie się kilku osób, tak? Zapytajcie jednej, drugiej, trzeciej, piątej, dziesiątej, 10 osób mówi to samo, to się nie upierajcie. Kolejna sprawa, na przykład co do suplementów, no to są też badania, tak? Ja po prostu naprawdę jestem fanką badań, zalecam czytać badania, wiem, że nie każdy ma czas, ale to nie jest tak, że wpiszecie sobie w Google'a kreatyna i pierwszy artykuł jakiś kurde na filipinka.pl, że tak, należy brać 5 gramów kreatyny. Jest PubMed. Wpiszcie sobie w Google. Takie miejsce, gdzie naukowcy naprawdę dają wielkie swoje pełne badania, przeglądy, researche i można to jest darmowe miejsce. Czy można tam też są niektóre badania płatne, jeżeli chcecie je wykupić, to trzeba chyba zapłacić bodajże. Nie znam kwot, ale wiele jest darmowych i szukanie właśnie wiarygodnych badań, no to ja polecam zaczynać właśnie od PubMedu. Są też inne oczywiście takie miejsca, które udostępniają badania. I z tego też można całkiem sporo się rzeczy dowiedzieć. Więc właśnie, no jeżeli szukacie takich porad, no to właśnie coś takiego i na przykład ja robiłam osobiście takie 2 razy cykliczne, że robiłam darmową analizę planów treningowych, czy cyklu, czy diety. Nie wiem, jak robią inni trenerzy, może też wpadli na taki pomysł i też coś takiego robią, więc jeżeli, no, skorzystajcie, poprzeglądajcie sobie albo nawet rzućcie temat komuś coś takiego i może akurat uda Wam się trafić, że ktoś zrobi promocję na święta i przez 2 czy 3 dni będzie za darmo tam zrobi jakąś tam recenzję planu treningowego czy diety. Są też grupy na Facebooku. Niektóre są całkiem niezłe i nie mówię tu o grupach typu Sportowe Świry, co tam ma, wiecie, ze 150 osób na grupie, ale są też takie mniejsze, bardziej wyspecjalizowane. Na przykład jak kobiety mają jakiś problem taki metaboliczny, jakąś chorobę, nie wiem, Hashimoto, PCOS, czy tam insulinooporności i te sprawy, czy SIBO, jak ktoś ma problemy trawienne, to możecie uderzyć naprawdę jeżeli podejrzewacie u siebie jakiś taki problem zdrowotny, hormonalny, uderzcie do takiej grupy, co się specjalizuje tylko i wyłącznie w danej jednostce chorobowej. Tak? Macie problem, nie wiem, właśnie z jelitami, no to poszukajcie grupy, która ma sporo ludzi, która rozmawia o jelitach, tak? O ich zdrowiu. Tam bardzo często też są lekarze, dietetycy, diabetolodzy i naprawdę jak nakreślicie swój problem, to mogą fajnie doradzić, jakie badania wykonać, mogą polecić dobrego lekarza. Sami na przykład mogą jakąś fajną suplementację taką dobrą dobrać, powiedzieć co kupić, czy nawet jak się wahacie między suplementem A czy B z tym samą substancją aktywną, to wiele osób potrafi tam dobrze powiedzieć, czemu na przykład dana firma jest lepsza od drugiej, bo coś. I temu też polecam takie grupy, zwłaszcza te takie mniejsze, bardziej wyspecjalizowane.
Wiem, że jak właśnie osoby nie mają kasy na prowadzenie, to często korzystają z tych takich gotowych planów i to jest to, czego ja bym odradzała robić. Oczywiście sama kiedyś tak robiłam, oczywiście tak, ale to było jeszcze z 7-8 lat temu, kiedy nie miałam zielonego pojęcia, jak to robić naprawdę i zdarzało mi się jakieś tam kopiowanie planów, chyba Christian Thibaudeau, coś takiego. Z tymi gotowymi planami to jest tak, no to jest może materiał, to jest temat na inny materiał, ale generalnie ja bym odradzała szukanie sobie gotowego planu w internecie i jechanie na tym planie, bo to jednak nie o to chodzi. Szczególnie jeśli chcecie być zawodnikami i robicie sylwetkę pod coś. A jak ja robiłam na przykład ostatnio tą taką promocję, że analizowałam za darmo plany treningowe, to powiem tak, 1/3 była układana przez Was, 1/3 to była układana przez Waszych trenerów, a z kolei ostatnia 1/3 to były gotowce ściągane z internetu, takie dostępne. I przeważnie te były najsłabiej właśnie dopasowane do potrzeb danej osoby. Po prostu. Może i ja widzę, że ktoś trenuje systemem tym takim na budowę siły 5-3-1, a ma rekord w wyciskaniu na klatkę 45. Ludzie. Dobra, to jest znowu jakby inny temat, ale dlatego właśnie nie korzystajcie z tych gotowców. Skoro to jest ogólnie, co zrobić, gdy nie ma pieniędzy, gdy nie macie wystarczającej ilości pieniędzy, no suplet czy dieta też nie muszą być drogie. Pamiętajcie, suplementacja dobra wcale nie musi być jakaś droga. Oczywiście na bombie to trzeba więcej, ale przy osobach takich naturalnych, no to wiadomo, to już wspominałam, to podstawa to jest witamina D, no kreatyna nawet niekoniecznie, ja na przykład nie zmuszam, no ale można, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że nie musicie kupować najdroższych supli. Szukajcie promocji, przecen, są takie rzeczy jak outlety sportowe, w internecie hurtownie z odżywkami, które na przykład sprzedają jakieś tam suple, co mają, czy to się nie sprzedały, czy tam mają krótszą datę, czy uszkodzone opakowanie i to jest naprawdę fajna sprawa. Ja czasami brałem takie suplementy z uszkodzonym opakowaniem, wiecie, dobrej jakości suplement, a co mi tam, że kurde porysowane jest, czy zaklejone opakowanie. Także na tym można sporo też przeoszczędzić. Kolejna sprawa, ja na przykład sporo korzystam z OLX-a, jeśli chodzi o suplementy. Ludzie naprawdę potrafią na OLX-ie czy na Allegro to jest rzadziej, na Allegro są wyższe ceny, ale na OLX-ie zdarza się, że ktoś, wiecie, otworzył białko, nie posmakował smak i oddaje za 1/3, 1/4 ceny, no bo nie chce, żeby mu leżało. Także w takich serwisach typu OLX czy jakieś inne ogłoszenia, nawet nie wiem, wasze może lokalne, możecie poszukać i naprawdę idzie tam czasami fajne zestawiki zgarnąć za bardzo drobne pieniądze. Wiem to po sobie, gdzieś chyba mój najtańszy kilogram izolatu kiedyś kupiłam za 18 zł.
Nie pamiętam firmy, ale to była dobra firma. I smak też. Także można, wiadomo, że tam trzeba pilnować, klikać, odśwież, odśwież i czas, ale można i zdarza się, że na przykład po świętach, no bo ludzie oddają nietrafione prezenty i chcą jakąś kasę drobną za to, to zwłaszcza po świętach możecie tam poszukać, bo na pewno coś się trafi, jeśli chodzi o suple. No, powiem tak, na badaniach raczej nie przeoszczędzicie, ale z tego co wiem, ale też właśnie popatrzcie po laboratoriach, bo różne laboratoria mają czasami bardzo różne ceny i te sławniejsze laboratoria sieciówki wcale nie mają najniższych cen. Właśnie takie rzeczy jak diagnostyka czy chyba Synevo to są bardzo drogie laboratoria. Najtańsze z mojej praktyki wynika, że są laboratoria takie w pojedynczych przychodniach. Ja na przykład nie chodzę do żadnej diagnostyki czy czegoś takiego, tylko chodzę po prostu do przychodni, takiej mojej lokalnej, tam na co jest, ma umowę z NFZ. Ja na przykład chcę sobie zrobić badania prywatnie, no to ta przychodnia ma dużo niższe ceny niż na przykład diagnostyka. A najtańsze ceny są przeważnie na uniwersytetach klinicznych, z tego co ja zauważyłam, także jeżeli chcecie zrobić duży komplet badań, to nawet to warto się wybrać, podjechać trochę dalej na uniwersytet, bo tam to możecie nawet kilka stówek na tych samych badaniach zaoszczędzić. Także to jest taka moja kolejna podpowiedź. Na przykład ja na uniwersytecie u nas w Gdańsku klinicznym, to no powiem Wam, że na przykład IGF no to kosztuje 70, a IF w diagnostyce to jest bodajże 110 w moim punkcie pobrań. Więc 4 dychy na jednym badaniu. I cała reszta jest podobnie, są duże różnice. Także z tego też możecie skorzystać. No, powiem tak, jeśli chodzi o towar, to <laughs> nie wiem, co wam doradzić, po prostu serio. Kto kupuje więcej, ten zapewne ma lepsze ceny. Także, no ale zdaję sobie sprawę, że większość z Was nie potrzebuje jakichś dużych ilości. No ale też popytać jedną, drugą, trzecią, piątą osobę, poprosić o rabat i myślę, że jeżeli ktoś tam się dobrze zagada, to zawsze te kilka złotych można utargować, a przynajmniej spróbować. No a tak to nie wiem, no wiadomo, że nikt tego za darmo nie odda, bo to już zupełnie inna sprawa, innej rangi, ale spróbować zawsze można. A i co do badań swoich własnych lekarzy też poproście. Ja na przykład mam tak miłą lekarkę, że dzwonię do niej na teleporadę i ona już wie, że ja jestem, wiecie, ta pani, co stosuje środki. I mówię o tym otwarcie i dlatego ona mi wypisuje naprawdę, co ja chcę, co ja potrzebuję. Oczywiście nie zawsze, bo oni też mają jakieś tam ograniczenia, ale jak na raz na pół roku sobie zadzwonicie na teleporadę, czy pójdziecie do lekarza rodzinnego i powiecie, że jak sprawa wygląda, słuchaj pan, pani, kurde, biorę to i to i dlatego się boję, muszę zbadać to, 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 to i to, to ja wam gwarantuję, że większość wam wypiszą. Może nie wszystko, ale naprawdę bardzo dużo wypisują. Mi na przykład moja lekarka wypisuje też pełny panel tarczycowy FT3, FT4 i tam TSH, bo niektórzy narzekają, że im lekarze nie chcą wypisywać FT3. U mnie nie ma problemu, ja dostaję.
Właściwie nie przesadnie, nie co miesiąc, ale tam co parę miesięcy mogę się o to uśmiechnąć. Także jak chcecie też badania właśnie, no to po prostu zagadajcie do lekarzy. I właściwie tyle. Takie są moje pomysły na to, jak trochę grosza przyoszczędzić. Pytać szczególnie mądrzejsze osoby. Zachęcam też do obejrzenia mojego materiału, jak wybrać dobrego trenera, żebyście po prostu, jeżeli już będziecie kogoś pytać o poradę, żeby to nie była jakaś pierwsza lepsza osoba z internetu, jakiś, wiecie, głąb, który po prostu swoją sławę zyskał tylko na tym, że dobrze wygląda, na niczym się nie zna. Bez obrazy oczywiście dla nikogo, ale sami wiecie, że są takie osoby, które nie mają pojęcia i raczej wy szukajcie tych takich, wiecie, poobserwujcie ich miesiąc, dwa, pięć, popytajcie innych, co dana jego klientów, co oni o nim myślą i będziecie mieli już jakiś research, czy dana osoba coś wie, czy nie wie. I tyle. Zbliżają się święta, także pieniędzy tak wszyscy będziecie mieli dużo do wydania. Możecie u mnie kupić prowadzenie. Dzisiaj wprowadzam voucher na prezent dla na przykład partnera czy partnerki na miesięczne czy dłuższe prowadzenie u mnie, także zachęcam, jak chcecie wydawać pieniądze, to oszczędźcie na suplementach, możecie wykupić je u mnie. Dobra, żartuję, bo już pierdolę. Cześć.